Witam Państwa bardzo serdecznie. No, arcyciekawy temat naprawdę tym razem ze Stanów Zjednoczonych. Jak ja słyszę, drodzy Państwo, sprawę odtajniania jakichś tam akt, prawda, dawnych, obojętnie jakich, tam z jakiegoś archiwum na przykład, coś zostaje odtajnione, coś zostaje już światu ukazane. Tak jak Trump, yy, prawda, obiecywał, że odtajni te akta, które były zamknięte w archiwum Kongresu od czasu, od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego w sprawie śmierci Kennedy'ego. No, obiecywał, że on to odtajni, bo to do roku dwa tysiące trzydziestego podobno miały być zamknięte te archiwa. Nikt tam nie mógł wejść do tego archiwum, nikt nie mógł tam zobaczyć, co służby w tej sprawie robiły, prawda? No ale odtajnił te akta dotyczące śmierci J F K. No i wiemy, drodzy Państwo, z tych akt dowiedzieliśmy się dokładnie to wszystko, co nam powiedziano już wcześniej. Czyli, że nie ma tam mowy w ogóle o tym, że dokonano wskutek spisku zabójstwa rządowego, prawda, bo był to zamach rządowy na życie prezydenta Stanów Zjednoczonych Johna Fitzgeralda Kennedy'ego. O tym się w ogóle tam nie mówi. To, co przedstawił przecież Oliver Stone w wyśmienitym filmie w ogóle J F K, nie ma w ogóle, nie znajduje uzasadnienia w odtajnionych aktach, więc po co oni to odtajniają? Co oni chcą odtajniać tak naprawdę? Otóż w odtajnianiu akt tego typu chodzi o to przede wszystkim, to jest tak, jakbyście wy mieli coś, prawda, odtajnić tam ze swojego życia, wyciągnąć na powierzchnię i nagle wszystkim to pokazać. O, zobaczcie, jak ja to tutaj wszystko, prawda, kiedyś utajniałem, a teraz to wyciągam jak na spowiedzi. Otóż wiadomo, że nie. Brytyjczycy jak kiedykolwiek otworzą te swoje archiwa z czasów drugiej wojny światowej dotyczące na przykład śmierci generała Sikorskiego na Gibraltarze, bo przecież wiemy, że to <laughs> było też zabójstwo na zlecenie służb, prawda, brytyjskich. No, Brytyjczycy generalnie rzecz biorąc wykonali wyrok na Sikorskim. Nie chcieli, żeby była formowana armia Wojska Polskiego na obczyźnie pod dowództwem Sikorskiego, przecież tak to wyglądało. Ale gdyby oni odtajnili jakiekolwiek akta, to dostaniemy bełkot tam jakiś. Historycy nie mają możliwości wejścia do tych archiwów, żeby przeprowadzić choćby jakieś badania, więc cóż znaczy nawet dzisiaj historyk, on dostaje papkę jakąś nieznaczącą, nieznaczącej treści, z którą, którą przekazuje i następnie pozostaje spekulantem, prawda? Bo oficjalne akta dotyczące śmierci J F K, no mówią, że jednak tam było... Był zamachowiec, prawda, jeden, gdy tym samym wiadomo po śledztwie przeprowadzonym przez dziennikarzy i także to jest ukazane fe-, fenomenalnie w filmie J F K, że było trzech snajperów i to związanych naprawdę z wojskiem. Ale do tego wracać nie będziemy.
Miała być odtajniona pełna lista Jeffreya Epsteina, prawda? No i tam troszkę nazwisk z tej listy tam wyciekło niegdyś do mediów. No wyciekły tam jakieś nazwiska, tam nawet ten Stephen Hawking się na tej liście znalazł. Ludzie się obruszali, że on tam nie jeździł, że na pewno coś łączyło go innego niż te wszystkie dewiacje na tej wyspie. No ale mówi się tutaj i zarzuty są bardzo duże, bo nawet Elon Musk mówi, że tam Trump maczał w tym palca i on tam był, tam u tego Jeffreya na tej wyspie. No nieładnie, Donaldzie, nieładnie, w co ty jeszcze tam jesteś uwikłany. Szkoda gadać w ogóle. No ale teraz y, oczywiście ta lista miała zostać opublikowana, były naciski, presja społeczna w Stanach Zjednoczonych, a Trump, słuchajcie, a w zasadzie Departament Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych upublicznił w poniedziałek ponad dwieście czterdzieści tysięcy stron, dwieście czterdzieści tysięcy stron, ludzie, akt dotyczących zabójstwa Martina Luthera Kinga. No nic, no chcieliście listę Jeffreya, no to dostaniecie listę, to dostaniecie akta, prawda, Martina Luthera Kinga, działacza na rzecz praw obywatelskich Afroamerykanów, zamordowanego w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym. Te akta, drodzy Państwo, są utajnione od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego, czyli bardzo podobnie jak sprawa J F K. Zawierają one między innymi materiały pochodzące z inwigilacji Kinga przez F B I, które próbowało uzyskać materiały dyskredytujące Kinga i ruch, na którego czele stał. Ujawnione dokumenty są dostępne w formie cyfrowej na stronie Archiwów Narodowych U S A. Towarzyszy im zapowiedź publikacji kolejnych dokumentów. No rzucono dwieście czterdzieści tysięcy stron. To ja myślę, że każdy to przeczyta, każdy tam wejdzie, będzie to analizował. Tutaj się oczywiście wypowiadają też dzieci tego Martina Luthera Kinga. Rodzina Kingów miała okazję z wyprzedzeniem zapoznać się z ujawnionymi dokumentami i nadal je analizuje, mimo upublicznienia. No, analizuje, no to co ci pozwolą zanalizować, to tak, no to tak jak w przypadku tych komór tam. Nie można zbadać, nie można przeprowadzić badań, nikt nic nie wie, ci walą ściemę, prawda, tworzą nowe historie, więc tutaj jest sprawa podobna. Na razie nie wiadomo, czy dokumenty rzucają nowe światło na życie Kinga. Otóż nie rzucają nowego światła. Jakby miały rzucić nowe światła, to by doszło do skandalu. No ludzie drodzy, zdajcie sobie z tego sprawę. Prosimy tych, mówi rodzina Kinga, którzy są zaangażowani w publikację tych akt, by robili to z empatią, powściągliwością i szacunkiem dla naszej wciąż trwającej żałoby. No ale tutaj, drodzy Państwo, niejaka Tulsi Gabbard, szefowa wywiadu narodowego, nazwała ujawnienie dokumentów w sprawie zabójstwa Martina Luthera Kinga bezprecedensowym. Jak dodała, wiele dokumentów zostało zdigitalizowanych po raz pierwszy. No jakieś nieznaczące notatki agentów. Chwaliła też Donalda Trumpa za to, że ten dążył do publikacji dokumentów. Jej oświadczenie zawierało też stanowisko Alvedy King.
siostrzenicy Martina Luthera Kinga, znanej z konserwatywnych poglądów, która różni się z dziećmi zamordowanego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku aktywisty w wielu sprawach. Alveda King wyraziła wdzięczność Trumpowi za transparentność w sprawie akt. Ale drodzy Państwo, to nie wszystko, no bo z jednej strony mamy tutaj łaskę rządu Stanów Zjednoczonych, który odtajnia dokumenty w sprawie Kinga, a z drugiej strony Centrum Kinga bardzo krytykuje ten pomysł. Wydawałoby się, że Centrum Kinga powinno się cieszyć z tego powodu. Ale tutaj czytamy, że publikacja akt ma odwrócić uwagę i następuje w czasie, gdy jest wiele pilniejszych spraw oraz niesprawiedliwości doświadczanych przez U S A i społeczność globalną. Szefowa tego Centrum Kinga, Bernice King, na swoim koncie na Instagramie zamieściła czarno-białe zdjęcie swojego ojca, któremu towarzyszy apel o publikację dokumentów związanych ze sprawą Jeffreya Epsteina. Chodzi o amerykańskiego finansistę oskarżanego o stręczenie wiadomo kogo i wykorzystanie wiadomo kogo. W U S A rośnie presja, by opublikować tak zwany y, raport, listę Epsteina, czyli informacje o jego przyjaciołach i klientach, którzy mieli brać udział w procederze wiadomo jakim. I tak ta sprawa wygląda. Przykrywamy, odwracamy uwagę, prawda? Robimy wszystko, żeby w tej sytuacji, w chwili obecnej, która jest, nie zwracać bezpośredniej uwagi na to, co jest sprawą najpilniejszą, co jest sprawą najważniejszą, ale przerzucimy, ale przerzucimy uwagę ludzi gdzieś na bok, na drugą stronę, tak, żeby można było o pewnych sprawach zapomnieć, niech przycichną, niech się ten głupiutki narodzik cieszy, że rząd im uchylił jakiegoś rąbka tajemnicy nieznaczącego. Ludzie drodzy, to jest jedno wielkie oszustwo, to jest jeden wielki spisek zawoalowany yy, dotyczący yy, tego, w jaki sposób władza, w gruncie rzeczy także administracja Stanów Zjednoczonych, yy, roztacza swoje macki nad światem, bo przypomnijmy, że J F K sprzeciwił się elitom waszyngtońskim. To on dążył właśnie do zakończenia konfliktu w Wietnamie. On chciał zakończyć tę bezsensowną wojnę. Z jednej strony oczywiście wojnę mającą na celu wpływy polityczne, dlatego że rosła w tamtym rejonie świata przewaga komunizmu, więc Stany Zjednoczone rzekomo walcząc z komunizmem, które niegdyś same rozpętały przecież komunizm na świecie, obalając cara i finansując rewolucję, prawda, Lenina. Ale tutaj rzekoma walka z komunizmem, a z drugiej strony, drodzy Państwo, wielki zarobek koncernów amerykańskich zbrojeniowych, wojskowych, yy, które otrzymują dotacje rządowe, prawda, dorabiają się elity waszyngtońskie na wojnie. To wojna jest tym zapleczem gospodarczym, kapitałem, powiedzielibyśmy, Stanów Zjednoczonych. Więc jak tylko J F K zdecydował się wojnę zakończyć, no to jego życie się skończyło, a jego zastępca, który przecież wyrażał linię polityczną, ideologiczną, taką sam jak Kennedy, czyli Lyndon Johnson, natychmiastowo już później cofnął te wszystkie dekrety, bo został prezydentem, prawda, zaledwie godzinę chyba później po śmierci Kennedy'ego, cofnął te wszystkie dekrety pokojowe, no i wojna trwała jeszcze długo, długo, prawda, byleby napędzać tą kapitalistyczną maszynkę zarabiania, wykorzystywania ludzi, maltretowania obywateli. Zdajcie sobie sprawę przecież, że wojna w Wietnamie to była śmierć wielu Amerykanów, wielu innych było okaleczonych. Już tam na tym podłożu dochodziło rzeczywiście tej wojny w Wietnamie, dochodziło do spraw niebywałych, prawda? I także wówczas przecież te ruchy pokojowe, pacyfistyczne zaczęły się tam rodzić, ale o tym teraz opowiadać, drodzy Państwo, nie będziemy. Z mojej strony to wszystko. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.